Witajcie szczuromaniacy, ja jestem Weronika, a to kanał o tematyce szczurzej. W tym odcinku odpowiem na pytanie, które zadaje sobie wiele osób zdecydowanych na hodowanie szczura, a mianowicie jakie szczury wybrać? Samce czy samice, a może stado mieszane? Jeżeli jesteście ciekawi odpowiedzi, to zapraszam do oglądania dalej. Ze względu na szybkie rozmnażanie szczurów i uniknięcie nieplanowanych miotów zaleca się wybieranie szczurów jednej płci, albo samca, albo samice. Jeżeli chcemy mieć stado mieszane, to musimy któryś ze szczurów wykastrować. Ale najpierw skupmy się na cechach poszczególnych grup. Do nagrania filmu wzięłam dwóch delikwentów reprezentujących grupę damską i męską. Przedstawiam Wam, oto jest Elvis. Jest to Elvis od oczywiście Elvisa Presleya, ale on nie śpiewa. I mamy tutaj także Holly. Holly, czyli samicę szczura, która tak pięknie oto wygląda. Jest to szczur Dumbo, ma troszeczkę inne uszy. Spójrzmy najpierw na samicę. Samice są z reguły mniejsze. Ważą pomiędzy dwieście a czterysta gram. Są, są chudsze, takie zgrabniejsze, bardziej zwinne, przez co lubią się wspinać, lubią eksplorować nowe miejsca, lubią kontakt z człowiekiem, zabawy. Natomiast są także indywidualistkami, które pragną po prostu po swojemu chodzić swoimi ścieżkami i nie zawsze będą nam grzecznie siedziały na kolanach, tylko właśnie wolą, wolą biegać, wolą być aktywne. W porównaniu do samców są generalnie bardziej ruchliwe i chętne do, do zabawy, do ucieczki, może gdzieś do wspinania się na jakieś wysokie szczyty. Myślę, że mogę powiedzieć z pewnością, nie będziecie się samicami nudzić. A do tego samice to czyścioszki. Lubią się myć, często się myją i obie moje samiczki mają zawsze bardzo czyste ogony i futerka. Dziewczyny są bardzo zaradne i często mają swoją wizję umeblowania klatki i niestety niszczą to, co stworzyłam. Także mają skłonności do niszczenia hamaków, niszczenia rzeczy, które dla nich przygotujemy, tworzenia gniazd, budowania gniazd z jakichś materiałów, które, które im włożymy do klatki. W dodatku samice lubią chomikować jedzenie i możemy je znaleźć w różnych dziwnych zakamarkach klatki, jakieś kawałki warzyw, owoców, co im zostawimy, to one gdzieś to na pewno ukryją. Samiczki łatwiej i chętniej się uczą i są szanse, że nauczymy je kuwetowania, czyli załatwiania się do kuwety. Na pewno pojmią to szybciej i myślę, że jest w tym dużo prawdy, ponieważ moje samiczki, miałam wrażenie, że Załatwiały się, nauczyły się tego w miarę szybko, mniej więcej oczywiście, ale jak przyszli chłopacy, no to cała nauka poszła w las i wtedy już każdy załatwiał się gdzie chciał. Niestety te indywidualistki mają także swoje humory. Co trzy do pięciu dni występuje u nich ruja, czyli faza płodności u samic. Są one w tym okresie dosyć nerwowe, nierzadko nie mają ochoty na łapanie przez człowieka, czy podczas głaskania wyginają się w charakterystyczny łuk. Po tym możemy poznać, że właśnie przechodzą ruję. Największym minusem u samic jest to, że występuje u nich większe prawdopodobieństwo zachorowań na przeróżne choroby dróg oddechowych, dróg rodnych, sutków i niestety niewiele możemy z tym zrobić. Kastracja szczura może w tym pomóc, może opóźnić występowanie choroby lub zmniejszyć jej prawdopodobieństwo wystąpienia.
Samce szczura osiągają wagę nawet do sześciuset gram. Są znacznie większe od samic, ale też bardziej leniwe i ociężałe. Wolą poleżeć w hamaku niż wspinać się na nieznane szczyty. Niektórzy określają je jako bardziej ślamazarne i ciapowate, co właściwie jest całkiem zabawne i na swój sposób słodkie. Przez ich większą niechęć do skakania i penetrowania nowych miejsc, chętniej siedzą na kolanach i zwykle dają się dłużej głaskać. Wśród samców mogą znaleźć się także agresywne osobniki z dużą ilością testosteronu. Można je ujarzmić poprzez ich wykastrowanie. Chłopcy to brudasy, lubiący rozsypywać jedzenie i załatwiać się do swojego łóżka. Wydają też intensywniejszy zapach niż samice, a dominujące osobniki mogą bardzo intensywnie znaczyć teren. Sierść samców jest bardziej szorstka niż u dziewczyn, a ich ogon niestety nie zawsze lśni czystością. Szczurki niezależnie od płci mogą mieć różny charakter. Nie jest tak, że wszystkie samiczki to wyrafinowane czyścioszki, wiecznie będące w ruchu i uciekające od przytulania. Tak samo jak nie wszystkie samce mają czarne ogony, śpią w swoim moczu i chcą być wiecznie głaskane. Można łatwo zauważyć u innych właścicieli szczurów, że bardzo dużo zależy od cech charakteru danego szczura. Pomimo naszego nastawienia na jedną płeć, rzeczywistość może okazać się zupełnym przeciwieństwem naszych oczekiwań. Dlatego uważam, że nie ma co za wszelką cenę trzymać się jednej opinii, tylko zaryzykować, sprawdzić samemu, które szczury nam bardziej pasują. Niezależnie od tego, czy wybierzecie samce, samice, a może stado mieszane, będzie to bardzo dobra decyzja. Posiadanie szczurów sprawia ogromną przyjemność i dużo frajdy. Fajnie jest obserwować ich charakter, zachowanie w różnych sytuacjach oraz hierarchię w stadzie. Polecam każdemu szczury, bo to wspaniałe zwierzęta. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku.